Witam serdecznie. Zapraszam na kolejny czwartek z BricsCAD, czyli serię, w której modelujemy bryły na podstawie dokumentacji. Na dzisiaj została przygotowana bryła i bez zbędnego przedłużania możemy zaczynać. Zaczniemy sobie tutaj od tego elementu. Zatem musimy zrobić zewnętrzny okrąg o promieniu 40 i tutaj ten mniejszy promieniu 20 i później połączyć je liniami stycznymi do tych okręgów. 40. Sprawdźmy jeszcze odległość 100 mm. Zatem przytrzymujemy Ctrl 100 mm i powinien być promień 20. Mamy już nasz początek 20, 40. W tym momencie możemy sobie narysować dwie takie linie, które za chwileczkę przygwoździmy do okręgów wiązaniami geometrycznymi. Zanim jeszcze zastosujemy wiązania, zablokujemy sobie nasze okręgi. Stosuję tutaj wiązanie z kłódką. Fix, to wybieram Entity, obiekt, żeby nam się te okręgi nie ruszały. W tym momencie można sobie wybrać wiązanie styczności. Na tym etapie poucinamy już sobie te krawędzie, które nie będą nam dłużej potrzebne. OK. Widzimy, że w zasadzie mamy już prawie gotową tą jedną część elementu. Zrobimy jeszcze sobie w niej otwory, do których później wejdzie ten wałek. Widzimy, że tutaj musi być 60, a tutaj 20. 30 oraz 10. OK. W tym momencie możemy sobie włączyć wykrywanie obwiedni i wyciągnąć nasz element na 10 mm.
OK. Mamy już gotową, że tak powiem, pierwszą część. Teraz przygotujemy sobie osobno dwie bryły cylindryczne. Pierwsza z nich, tutaj wymiary otwór pi 40 i zewnętrzna średnica pi 60. Zrobimy sobie 30, 20 i wyciągniemy teraz to na wysokość 70 mm. Ok, mamy taki wałek. Robimy teraz podobnie z tym mniejszym wałkiem. Widzimy, mamy pi 10 wewnątrz, pi 20 na zewnątrz. Czyli będzie R10 oraz R5. Również możemy sobie to wyciągnąć na 70 jednostek. OK. W tym momencie możemy sobie już tutaj włączyć styl wyświetlania, modelowanie i za pomocą prostej funkcji przenieś zaznaczymy sobie cały ten przedmiot, okay, cały ten element, jego punkt bazowy i przeniesiemy je tutaj na razie na płasko. Podobnie robimy z drugim wałkiem. Zaznaczamy wszystko, określamy punkt bazowy i przenosimy tutaj na płasko. OK. W kolejnym etapie zaznaczymy sobie obydwa te elementy cylindryczne i przeniesiemy o 5 mm tutaj na zewnątrz, żeby troszeczkę wystawały, tak jak pokazuje nam dokumentacja. Uruchamiam manipulator, wskazuję odpowiednią oś i 5 mm określam. OK. Jest już zrobione. Widzimy to, co nam zostało w tym momencie.
To zaznaczenie elementu, który stworzyliśmy sobie na początku. Uruchomimy manipulator po to, aby przenieść ten element, pamiętając o tym, żeby kontrol był wciśnięty, i przenosimy element 50 jednostek, tak żeby tutaj po drugiej stronie symetrycznie. Można by było to zrobić zarówno tak jak teraz, jak i za pośrednictwem odbicia lustrzanego, które mamy również zawarte tutaj w manipulatorze. Ok. Spójrzmy sobie jeszcze na dokumentację. Widzimy w tym momencie, że zostało nam jeszcze tutaj dorobić zaokrąglenia. Zatem możemy sobie włączyć wykrywanie krawędzi. Uruchomimy funkcję. Widzimy, że tutaj ma być R2. Zatem określimy nasz promień. Jeszcze zanim określimy promień, złączymy sobie całą naszą bryłę w jedność. I teraz, tak jak przed chwilą, zaznaczamy promień R2 i mamy już gotową naszą bryłę. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam do regularnego sprawdzania naszego kanału i pozdrawiam serdecznie.